Siemaneczko, nagrywamy dzisiaj roleplay z tego, z tego.
Nie to.
A, w końcu na wakacjach, nie?
No.
Nobek.
Oj, nie to, nie to.
Ah. Nie wiem czemu, ale wziąłem pistolet, wiesz?
Ja też.
Masz ty kamie! Nie no dobra, nie przesadzajmy.
Dobra, nie, ja... Ja idę do mojego pokoju.
O, fajerwerkę wziąłem, fajna. To ja idę w sumie do mnie. Ale to nie jest mój pokój. Tylko żebyśmy się nie rozbili, nie?
No. Ty, co to było?
Co ty żeś zrobił?
Ty! Woda! Szybko, chodź tu!
Co? Co?
Chodź tutaj! Na dół, na dół!
Co ty żeś odwalił?
To nie ja, to pada chyba tu walła! Albo cokolwiek, nie wiem, rozbiło się!
Gdzie?
Teraz! Tutaj, chodź! Tutaj!
Co ty żeś zrobił?
A!
Ja pierdzielę!
Zobacz, widzisz, to jest dziura!
Uciekaj!
To jest dziura, stary, nie widzisz, to dziura!
Ała, topię się! Uciekaj!
Dobra, uciekam, tędy idę.
Szybko!
O, wlało się trochę tutaj.
Ale ta woda jest gorąca!
Stary, to było koło, koło, koło boilerów, nie dziw się.
No. O, fajerwerkę puściłem. Szybko musimy uciekać stąd jak najszybciej.
Ja idę do mojego bunkru, czyli do mojego pokoju.
To ja idę z tobą.
No!
Mamy zarezerwowane dwa miejsca.
Wywalaj to.
Ku...
Dobra, nie, ty masz pokój tutaj, ja mam pokój koło.
Ja wezmę inny, bo ten nie jest fajny. Wezmę ten.
Dobra, to jednak idę do mojego starego.
Wiesz co, to nie jest dla mnie dobry pomysł, żebyśmy się chowali w tych.
Racja.
O, ta woda się chyba podnosi, nie?
Idę pływać.
Ta woda się podnosi. Co? Fajerwerka!
O, kurde! Tak przecież wody nie mogę zamknąć! Drzwi nie mogę zamknąć!
Gdzie ty jesteś?
O, tutaj też jest! Sorry! Wlało się! Zapomniałem drzwi zamknąć!
Ja idę na górę, bo... Jak ja mam stąd wyjść? Gdzie jest wyjście stąd?
Uciekamy. Jak to tutaj wygląda? Dobra, nieźle, ale...
Tu. No gdzie jest stąd wyjście? Ja pierdzielę. A tu, dobra, tu. Szybko, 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 szybko. To jest po cięciu. Co my mamy zrobić?
Nie wiem.
Szybko. Ej, tu są łódki. Dobra, chodź na dyskotekę, olejmy to.
Dobra, no. Dawaj, nie przejmujemy się tym.
Kurna, jak to się...
Bez spacji to R.
O tak, tańczymy. Ej, a to się czasami nie przechyla?
Nie!
No, wydaje mi się.
No.
Dawaj, robimy jakiś beat. Jesteśmy sobie na łodzi, która tonie i nie wiemy, co mamy zrobić, więc tańczymy i robimy lamonę.
Dobra, nie. Nie, to nie! Zamknij się!
Woda się napełnia, a ja nie wiem, co się dzieje, więc puszczam se fajerwerkę.
Nie napełnia się, to ci się wydaje tylko. Wydaje ci się tylko.
Więc puszczam se fajerwerkę. Fajerwerki mi się skończyły, więc popijam puccino.
No zobacz, nie przechyla się to.
Co ty przestań robić?
Wszystko jest git.
Przecież ja tu śpiewam lino.
Czekaj, chodź, idziemy zobaczyć.
Nie, ale chyba naprawdę to się trochę wykrzywia.
Idę zobaczyć. O, miałeś, miałeś rację.
O! Musimy...
Idziemy na... Ej, zobacz się!
Tu są statki!
Oj, stary! Stary się topi!
Ja odpływam!
A ja? A, dobra, idź se. Ja, ja tu daję radę, dobrze. Zobacz, statek się nie tonie, statek nie tonie.
No wcale. Wcale prawie wcale się nie zatopiło.
No wcale, nie? O dobra, jednak idę z tobą. Będę kierować. Kieruję.
Ej, ja chciałem kierować, ty chamie. Stój, stój, stój i zejdź na pasażera, bo ja to wziąłem.
Ale wolne. Dobra, nie, ja idę na statek, taki hamem jesteś.
Okej. To pa.
Stary, nie po to wydawałem na ten statek tyle pieniędzy, żeby to jeszcze zatopił.
Dobra, ja też tam wracam.
Chodź, do marynarza, szybko.
A, nie mogę!
Do marynarza trzeba iść.
U marynarki tylko nie wiem, czy się nie zatopimy, ale ok. Ej, trochę, bo naprawdę tu trochę pożera to.
Jestem u marynarza. Jestem w sterowni kapitana.
Wiesz co, ja nie chcę zginąć. Jak chcesz zginąć, to pa.
Szyba się wybiła! Zwielony! Kłopoty!
Ja już dawno zwiałem. Szybko, czekam tu na ciebie, tam, tam gdzie...
Tam się szyby rozwaliły.
Poczekaj, płynę po ciebie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, idę, idę, idę.
Jestem tu, chodź.
Kurde. Nie, nie mogę wyjść.
Wsiadaj!
Nie mogę wyjść!
Wsiadaj!
Dobra, jestem.
Płyniemy, odpływamy. Po co my kupowaliśmy ten statek?
No.
Musimy kupić nowy, ale teraz jak go kupię, bo...
Nie nowe, tylko bilety, stary. Przecież nie kupiłeś całego statku, tylko bilety kupiliśmy.
No w sumie racja. A, ja pier papier! Że nam to zatonęło.
Cały hajs poszedł w pizdu.
No dobra, przynajmniej się cappuccino napije za darmo. Cię zabije. Mm, ale gdzie my odpływamy? Jesteśmy na tym, na zadupiu dolnym.
Dobra, płyniemy, płyniemy, aż w końcu gdzieś dopłyniemy.
Okej. To zobaczymy się, jak już dopłyniemy.
Zobaczymy się w niebie.